Siewie T V. Chcieliśmy spytać Pani, jakie ma Pani oczekiwania względem dwa tysiące szesnastego roku w naszym mieście?
W naszym mieście, no przede wszystkim, żeby, wie pan, sypali, poprawili te chodniki. No i więcej imprez takich otwartych.
Nowy skatepark.
Nowy to... skatepark. Ten jest za mały, nie wystarcza wam?
No, nie da się nic tam robić fajnego.
Oj, oczekuję, żeby na ulicy Czarnieckiego był zrobiony asfalt w drugiej części, bo nam się ciągle kurzy, drogę trochę utwardzili, a nie mamy chodników, osiedle wygląda brzydko.
Czego ja oczekuję? Przede wszystkim rozwoju miasta, rozwoju i a, zwiększenia miejsc pracowniczych.
No co mogę powiedzieć? No, ale co, co byś chciał, żebym ci powiedział?
Żeby się nam dobrze żyło, żeby się rozwijało, żeby były naprawiane wszystkie jakieś tam uszczerbki, które są, ulice i w ogóle chodniki koło bloków. No dużo zieleni bym chciała oczywiście, dużo nowych drzewek.
No coś ma być chyba dołożone do gazyfikacji i do, jak słyszałam, z Urzędu Miasta i do kanalizacji.
Czego pan oczekuje w dwa tysiące szesnastym roku od władz miasta w Sieradzu?
O kurczę felek, nie wiem.
Czego ja oczekuję? Oczekuję lepszego życia. Czego ja oczekuję? Oczekuję, żeby młodzież miała pracę, bo jej nie ma.
Żeby były lepsze chodniki. No i poza tym to nie wiem. Żeby w ogóle panowała jakaś miła atmosfera.
Wydaje mi się, że w Sieradzu mamy dobrych gospodarzy, zawsze coś się dzieje.
Odnośnie przedszkoli, żeby łatwiej było dostać się, znaczy do, do przedszkola dziecku.
No jest ładnie, w tej chwili jest nieźle.
Podoba się pani?
Podoba mi się, no lepiej jak było kiedyś.
Tak?
Wszystko jest piękne, bo mi się podoba ten Sieradz. Ja już tu trzydzieści trzy lata mieszkam.
Chciałbym jakiś większy basen, żeby powstał w Sieradzu, bo ten, który jest na Mickiewicza, to jest mały jednak jakiś taki e, wodny park z prawdziwego zdarzenia może.
Podobno mają nowe baseny powstać w Mosirze. Słyszał pan o tym?
No właśnie nie słyszałem. Zaskoczony jestem tą informacją, cieszę się.
Należy przypuszczać, że idziemy do przodu, skoro rzeczywiście jakieś inwestycje tutaj mają być i one będą.
Żeby była milsza atmosfera w tym Sieradzu, no, bo taka jest jakaś taka zagnuśniałość, no.
Tu, gdzie są drogi dobre, to są, ale po bokach i między osiedlami należałoby coś tam pomóc i, i zrobić, tak?
A jak tutaj przyjeżdżasz, to co chciałbyś zobaczyć nowego?
No ci powiem, nie mam pojęcia.
Nic, może równiejsze chodniki?
O, no może zgadłeś.
A może jakieś więcej rekreacji, coś, jakichś spotkań, żeby były miejsca?
No teraz słyszałem, że siatkarze znowu zaczynają grać, więc zaczyna się coś ruszać z piłką, z wszystkim, tak?
Jest po prostu bardzo, bardzo brudno. Przyznaję, że porównując inne tego typu miasta, to Sieradz dość dobrze wypada.
Żeby było więcej autobusów miejskich.
Więcej autobusów miejskich, a jakieś ośrodki rekreacyjno-sportowe. Teraz ma być budowany basen o, na terenie
pomysł. To świetny pomysł.
Tak? Uczęszczałbyś na ten basen?
Oczywiście.
Jakie masz oczekiwania względem naszego Sieradza w, w dwa tysiące szesnastym roku?
Mam nadzieję, że powstanie jak najszybciej tartan, który został obiecany przez miasto. No i to jest takie, taki główny cel, który myślę, że powinni zrealizować w tym roku.
Realizacji obietnic wyborczych.
A może tutaj jakieś zmiany na bazarku?
No nam by się przydała hala na pewno, żeby była oświetlona, żeby można było pracować cały rok, żeby nie stać w takich warunkach. No i wtedy by na pewno więcej klientów przyszło, a te pory to jest makabra. No już dziękuję bardzo.
Więcej pracy.
A nie wiem, czy pan słyszał, ma powstać nowa fabryka ceramiki, linia Medany ma się powiększyć.
Tak,
Co pan o tym sądzi?
Oczywiście to jest dobre, no, dla młodzieży, nie? Która nie ma pracy, która kończy szkołę w tym roku. A przydałoby się, oczywiście, że tak.
Widzę, to pięknie w Sieradzu jest i tak dalej. Nie mogę powiedzieć te, te, tego wszystkiego, że luksusowo tam jest i tam w rynku, te wody tam letnią porą i tak dalej.
Władze miasta powinny inwestować w te właśnie sportowe.
Myślę, że tak. Mamy zdolną młodzież i zdolnych ludzi do tego, żeby osiągali sukcesy na arenie jak krajowej, jak i międzynarodowej.
Dzięki wielkie.
Ja nie wiem, dużo pieniędzy wydane, tylko to trochę poszło nie tak, jak powinno być.
Niższych podatków może?
O tak, niższych podatków.
Jakie mają panowie oczekiwania względem Sieradza w dwa tysiące szesnastym roku?
Żeby wreszcie były zarobki i ludzie nie chodzili żebrać, człowieku. Za komuny się nie żebrało, a teraz chodzą po blokach i żebrają. Cześć i czołem.
I jeszcze jakieś pomysły ciekawe, co chciałbyś zmienić w naszym mieście może?
E, może y, trochę problemy są nieraz jak są korki, to można byłoby dopracować.
Mhm. A w jaki sposób? Masz jakiś pomysł?
Może więcej sygnalizacji świetlnej.
Więcej sygnalizacji świetlnej i to rozkor- rozkorkowałoby nasze miasto.
Myślę, że tak.
W takim razie dziękujemy bardzo za udzielony wywiad.
Dziękuję bardzo, chłopaki. Żyj ta i rozwijaj ta ten pokój naj, nasz, żeby ta Polska nam nie zaginęła.